Cześć, siemanko, jestem Wikaku. Dzisiaj taki film na temat kanału. Sorry, że to ciemno, zaraz do gołębnika wejdziemy. Tak, na temat kanału, co ze mną, co z gołębiami, co z gołębnikiem, co z kanałem, bo długo mnie dość nie było, nie wiem ile, bo tam nie wchodziłem na kanał nawet, tak szczerze powiem. No co, no kanał pozostanie, ja też od czasu tam będę, od czasu do czasu tam nagram jakiś film dla was. Gołębie będą, gołębnik to samo, więc wszystko zostaje. Tylko powodem jest brak nagrywania, no czasu, no nie mam czasu, to za bardzo jestem zajęty. Pracuję i tego no. I tak to jakoś idzie, tak? Tutaj sprzątam właśnie, jest zmiana czasu i sprzątam tutaj samiczką. O, właśnie. Tutaj sprzątam samiczką i tak to jest właśnie, samiczki już zaraz wpuszczam. Picie, karma. Karma jest, wszystko jest. I tego, no nic się nie zmieniło. Chyba że nie nagrywałem jak jeszcze ten nowy gołębnik zbudowałem. To chyba nie nagrałem, nie pamiętam nawet. Więc taki gołębniczek, tutaj będzie podłoga, w planach mam normalnie taką inną ten, jakąś z takich tych płyt, no nie, dać, więc tego u samczyków sprzątam. Jest godzina już 18:21, jak ja to nagrywam, a ja przyjechałem o 17, ja wiem, 40 z roboty, więc no mówię, no czasu nie ma, dzisiaj tak luźniutko to 8 na 18 sprzątam, więc jak tutaj nie ma godziny, której bym nie posprzątał gołębi, no jak trzeba, to sprzątam. Wiadomo, wiadomo. No, także samiczki wpuszczam i będę, kilka samczyków na pewno wejdzie, więc będę musiał już zrobić. A nie, znaczy mogą być w sumie, bo u mnie miejsca nie ma u samców, więc tego. No.
O, i samiczki sobie to wpadły. Nie wiem, czy jeszcze są jeszcze. Więc gołąbki są. Samiczki jedzą. Tutaj jest samczyk. No tutaj kilka samczyków jest. I wstępnie, żeby nie było, tak? Jest tu. Są tu sporo gołębi z tipesami, które w sumie jest tu jeden obcy gołąb, który do mnie przyleciał z Kielc. Są tu gołębie z tipesami. Te gołębie z tipesami to nie są obce. To po pierwsze, żeby tam już nie było w komentarzach, że
Łapie, są z tipesami.
Łapacz jestem, tak. Są to gołębi z targu, ze Słomczyna. No tutaj jeden to tam akurat nie jest
obcy ani tego, tylko mi tam pan złapał i mi przywiózł.
Są to gołębie ze Słomczyna z targu, które ja kupiłem na tipesach. Jest tutaj samczyk, jest trzy samczyki. Jednego to też zostałem, no nie wiem, to mnie to nie interesowało,
skąd to ma.
I tam jeden samczyk jest ten winer, no nie, o tam, to też jest na tipesie. Jest samiczka, tu jest samiczka. Była taka, ja ją nazywam nywkę
na gumie, którą kupiłem, mam kartę do niej, już ona u mnie oblatana. Więc żeby na wstępie, no to mówię, no to nie są gołębie łapane, jest
tutaj jedna, tylko mówię, samiczka z Kielc, jest, o, nawet chodzi, ale to ciężko pokazać. O, tego właśnie pan na balkonie złapał, dzwoniłem, wypuściłem, żeby nie było. Poszedł. Poszedł mi, chyba tam nie było go z 1-2 dni chyba, tego samczyka. Z powrotem do mnie wrócił, dzwoniłem, ale tam pan nie odbierał już, nie wiem czemu. I tego. No i u mnie tak zostało. Na balkonie pan złapał, przyleciał, złapał, przywiózł mi. Ja go odbudowałem. Ładny, zdrowiutki samczyk to jest, będzie i tego. I tego, to moja
czarna samiczka. Kupiona, ale ona u młodego. Więc no mówię, no żeby tam nie było, są z pesami.
To nie jest tam 2, 3, tam chyba z 5 czy 4 nawet gołębie, nawet mniej może wysadziłem, no nie? I tego. No i mówię, no tutaj, żeby wszystko obliczyć z tipesami, co ja kupiłem, no to będzie, to sporo nawet ich będzie, no nie? Ale ja mówię, nie lotuję gołębiem, to po pierwsze. Po drugie, nie lotuję gołębiami. Ja gołębie ściągam z targu, no nie? Więc ja to tak można powiedzieć, nie lotuję, więc mi niepotrzebna gołębie za po 1000, po 500, po 400, gołębie, więc tutaj lubię też tak, fajnie lubię no, z targu kupić, no mieć w gołębniku i tam zobaczyć, no.
To po nie wiadomo ile.
I później nim wywozić, no nie, tam kupiłem na przykład takiego białolotka niebieskiego na targu też w Słomczynie, bo ja tam do Słomczyna jeżdżę. Na Tipesie tam zginął tak od młodego, ja u mnie się oblatał i normalnie u mnie tam chyba 100 coś kilometrów przeleciał u mnie. Tego samego dnia wrócił, no nie? Więc były takie gołębie, co poginęły, są takie gołębie, co przyszły.
Więc mówię, no ja nie lotuję i lubię takie odbudować. I Szymelka na przykład jest też na Tipesie, na numerze telefonu, tam powiedział, żebym ją zostawił. Jest tutaj przybłąkanych to chyba jest 4 w sumie, no. Z Piaseczna taki jeden, no.
To dzwoniłem, to tam pan nie chciał, tam miałem się odezwać o kartę. O kartę, tutaj jest nakrapiana samiczka. Też miałem się odezwać po kartę. Ale ja to mówię,
No zapominam i tego, bo roboty dużo. Jest tutaj z Kielc i taka ruda przybęda. Ja ją w ogóle nie chciałem, no nie? Ale jak została, to taka na obrączce targowej. Więc
tego. Dobra, no to sprzątam u samczyków i widzimy się już u samczyków. Także samczyki sobie już siedzą ładnie. Zaraz, zaraz. I tak. Fajnie sobie samczyki jedzą. Tu jak widać mam murzyny. Murzyny ciemne, jak tam kto woli mówić. Ja tam mówię chyba ciemne, ciemne mówiłem zawsze.
I tego. No. Tutaj zrobiłem cztery półeczki, znaczy to było już, tylko odetkałem cztery półeczki, bo tam samczyków mam sporo, więc sobie tam postanowiłem, że te cztery zrobię, tutaj takie coś zrobiłem. No jak tam na przykład też, o, jak tam. I taką półeczkę tu na górze zrobiłem, więc tego. Ale to chwilowo jest, tak, bo jak na wiosnę do lęgów, tam do pierwszych lęgów i do pierwszych, do dwóch jakoś tak, do pierwszych raczej zrobię i będę już powoli wywoził. Więc trochę to poginie, też można powiedzieć. A tak to co zniosą, to tam podłożę do ojca gołębi, czy do białych jakichś tam, tam w oborze białe latają. Gołębnik mam zamiar zrobić na białe, o, na taki jak ten właśnie, 20 półeczek, tak. I nieduży właśnie, na takie też nie oczekujcie, że na białe, ale to na te ozdobne, tak? Tylko że nie oczekujcie tak, że te białe będą po kilka tysięcy u mnie chodziły, tak? Nie, no też z targu, no nie, ja też z targu. Takie murzynki, to jest parka właśnie. Ich akurat nie oddzielałem. Siedzą sobie. Takie blauwindry, no nie, takie, żeby tam pochodziło. Nie do ganiania, no. Więc mam zamiar, tak, a kiedy to zrobię, czy na wiosnę, czy na kiedy, to nie wiem. Właśnie, mam zamiar, właśnie. Pan Wiktor tu siedzi. Więc zobaczymy. Sobie jedzą. Więc tak. Zobaczymy, no tutaj. Zobaczymy, jak to będzie szło w tym roku. Te loty, tak? Teraz mam samochód, prawo jazdy teraz mam. Mogę sobie wywieźć sam. Czy 100, czy 200 nawet kilometrów. To, no, i wsiadam, jadę.
I tego, no. Więc bez problemu tutaj sobie będę w tym roku wywoził. Co będzie, to będzie, no nie. Czy to będzie dwa, czy to dwa zostanie, czy pięć, czy mówię, czy 20. Nie nastawiam się, że wszystko przyleci, tak? Tutaj z niektórych gołębi chciałbym, żeby trochę to poprzyleciało. Zależy, ale to mówię, co będzie, to będzie, no to nie mam gołębi po 500 zł, żeby tam mi przyleciało, no nie z 300 km, na pewno coś przyleci, no z 200 to nie wiem, no to musi coś przylecieć, no nie? Taką mam nadzieję, no nie? Chyba że nie przyleci, tak będzie, że nie przyleci. Ale nie, no coś tam z 200, 250, no to tak do 250 chciałem kilometrów wywieźć, a jak to będzie, to i tego. No dobra, no to nic. Samiczki jedzą też sobie. Tutaj dwa samczyki siedzą na razie, bo to nie są zamknięte, to gdzie indziej idą. O, ta właśnie przyleciała, o, ta. Te spinki to moje są właśnie. No nie, moje założyłem. Żeby wiedzieć, że to ten samiczka z obcy. I tak. No tyle to koniec. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, cześć.